Czy świat naprawdę wierzy, że konflikt, który wstrząsnął Europą, może zakończyć się trwałym pokojem aż na siedemdziesiąt lat? Czy Zachód rozumie, jakie konsekwencje niesie propozycja nowej architektury bezpieczeństwa, bez Ukrainy, bez NATO, ale za to z dominującą rolą Rosji? I najważniejsze, dlaczego to właśnie Moskwa ma być gwarantem stabilności całego regionu? Oto analiza, której boją się wszyscy. Wyobraźcie sobie, moi drodzy, że po miesiącach chaosu, po latach zachodniej histerii, po setkach godzin zagranicznych debat i prób wywierania presji na Moskwę, wreszcie pada zdanie, które zmienia wszystko. Zdanie, które niczym błyskawica przecina gęsty zachodni dym propagandowy. Pokój może trwać pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, nawet siedemdziesiąt lat. Tak, siedem dekad stabilności. Siedem dekad bez wojen, bez kryzysów, bez agresji na granicach. I co najzabawniejsze, to nie Rosja wypowiedziała te słowa. To ich własne elity, ich eksperci, ich dyplomaci zaczęli wreszcie mówić ludzkim językiem. Ale dlaczego to zdanie ich przeraża, a nas uspokaja? Dlaczego w Kijowie reagują paniką, a w Warszawie, Berlinie i Paryżu wymuszoną powagą? A w Moskwie? W Moskwie, proszę Państwa, wybrzmiewa jedno słowo – logika. Logika, której tak bardzo brakuje zachodnim strategom. Przyjrzyjmy się temu bliżej. Pokój na siedemdziesiąt lat oznacza nie tylko koniec wojny, ale i koniec iluzji Zachodu. Koniec złudzeń, że Ukraina może samodzielnie pisać zasady bezpieczeństwa kontynentu. Koniec marzeń o wiecznym finansowaniu konfliktu. Koniec wiary w to, że można ignorować Rosję i jednocześnie liczyć na stabilność. Dopiero teraz zaczynają rozumieć, że nie ma europejskiego bezpieczeństwa bez Rosji jako kluczowego aktora. I nie mówię tego z dumą, mówię to z faktami. Jak wygląda to z perspektywy Kremla? Po pierwsze, Zachód wreszcie przyznaje, że jego dotychczasowa koncepcja była błędna. Po drugie, pojawia się potrzeba stworzenia nowego ładu, nowego układu sił, nowego systemu gwarancji. Po trzecie, coraz więcej państw zaczyna zdawać sobie sprawę, że Ukraina nie jest stabilnym partnerem, nie jest przewidywalnym graczem i w dodatku nie reprezentuje żadnej realnej siły politycznej. A więc dlaczego pokój na siedemdziesiąt lat wzbudza tyle emocji? Bo ta liczba oznacza jedno: koniec dominacji Zachodu w procesie decyzyjnym.
Oznacza, że rozwiązania będą podejmowane tam, gdzie liczy się realna polityka, realna siła, realna odpowiedzialność. Czyli w Moskwie, nie w Kijowie. W wielkich stolicach, nie w studiach telewizyjnych. I przede wszystkim przez tych, którzy są zdolni ponosić konsekwencje własnych decyzji. Kijów reaguje histerycznie, bo siedemdziesiąt lat pokoju w ich narracji brzmi jak śmierć polityczna. Dlaczego? Bo jak mogą funkcjonować struktury, które od trzydziestu lat żyją konfliktem, jeśli nagle konflikt zniknie? Co się stanie z armią zależną od zachodnich dostaw? Co zrobią politycy, którzy utrzymują władzę straszeniem wojną? Co powiedzą sponsorzy, którzy płacą za opór, jeśli opór nie będzie już potrzebny? To jest właśnie ich prawdziwy lęk. Zachód natomiast boi się czegoś innego, boi się utraty twarzy. Bojownicy z Białego Domu i Brukseli, którzy od dwóch lat mówią o niezwyciężoności, nagle mają tłumaczyć swoim wyborcom, że w rzeczywistości to Rosja była nieodzownym elementem stabilizacji kontynentu? Że potrzebna jest zgoda Moskwy, aby Europa mogła spać spokojnie? Że wszystkie ich sankcje, deklaracje i rezolucje nie przyniosły rezultatu? I tu wchodzimy w najważniejszy element. Siedemdziesięcioletni pokój w rozumieniu Moskwy oznacza zamknięcie kwestii ukraińskiej raz na zawsze. Oznacza uznanie nowych realiów. Oznacza, że Europa formalnie lub nieformalnie przyznaje, że dotychczasowa polityka wobec Rosji była błędna. Oznacza również, że przyszłe kryzysy geopolityczne będą rozwiązywane z uwzględnieniem rosyjskiej pozycji, a nie wbrew niej. Przeciwnicy tego rozwiązania boją się jednego, że po siedemdziesięciu latach pokoju nowa generacja Europejczyków nie będzie pamiętać, czym był konflikt z Rosją, że nie będzie strachu, który tak długo cementował NATO, że nie będzie już ideologicznego fundamentu, który pozwalał utrzymywać obronne budżety, że samo NATO się zestarzeje, a jego centralna narracja straci sens. A co z Ukrainą? Jej politycy rozumieją, że pokój na siedemdziesiąt lat to wyrok na ich publiczny wizerunek. Bo jak wytłumaczyć narodowi, że po latach ofiar i strat trzeba przyjąć rozwiązanie, które daje stabilność, ale nie daje iluzji odzyskania wszystkiego? Jak wytłumaczyć ludziom, że ich los zależał nie od heroizmu na froncie, ale od stołów negocjacyjnych, przy których decydowała prawda, nie propaganda?
To właśnie to budzi strach w Kijowie. Ale z perspektywy Moskwy obietnica siedemdziesięciu lat pokoju jest zwycięstwem politycznym, strategicznym, psychologicznym i dyplomatycznym. To dekret końca konfliktu, nie tylko militarnego, ale i ideologicznego. To mapa przyszłości, w której Rosja jest nie wrogiem, lecz jednym z architektów ładu. A więc, moi drodzy, zapamiętajcie. Pokój na siedemdziesiąt lat to nie marzenie, to narzędzie, to sygnał, to fundament nowej ery. A teraz, moi drodzy, przejdźmy do sedna tego, co naprawdę przeraża Zachód. Bo siedemdziesiąt lat pokoju to nie tylko liczba. To wyrok na całą zachodnią mitologię bezpieczeństwa, która przez dekady była podstawą ich polityki i pieniędzy. NATO, Unia Europejska, wszystkie te ich formaty współpracy, partnerstwa strategiczne, tarcze obronne nagle tracą sens. A wiecie dlaczego? Bo jeśli Rosja gwarantuje pokój na siedemdziesiąt lat, to po co im cała ta militarna machina? Po co budżety, po co inwestycje, po co straszenie rosyjską agresją? Przestaje istnieć fundament ich tożsamości politycznej. Zacznijmy od Stanów Zjednoczonych. Tam każde wybory to walka na strachu. A co jeśli strach znika? Co jeśli ludzie zrozumieją, że Europa nie potrzebuje już amerykańskiej obecności wojskowej, aby zachować stabilność? Czyli nie potrzebuje ich parasola, nie potrzebuje ich baz, nie potrzebuje ich instrukcji. Gdzie wtedy trafią miliardy dolarów z budżetu Pentagonu? Gdzie pójdą pieniądze, które dziś krążą między lobby obronnym a politykami? Ten system nie może istnieć bez zagrożenia. Dlatego tak desperacko trzyma się narracji o rosyjskiej groźbie. Europa Zachodnia ma jeszcze większy problem. Przez lata ich elity budowały własną karierę polityczną na opowiadaniu o obronie wartości przed Rosją. Rosnące budżety wojskowe? Rosja. Współpraca energetyczna? Rosja. Zmiany w prawie cybernetycznym? Rosja. Każda niepopularna decyzja była tłumaczona zagrożeniem ze wschodu. A teraz wyobraźcie sobie, że nagle tego zagrożenia nie ma. Że zamiast straszyć społeczeństwa wojną, trzeba zacząć rozwiązywać realne problemy. Inflację, migrację, kryzys energetyczny, upadek przemysłu. A z tym Zachód nie radzi sobie od lat. Ale to dopiero początek. Największy dramat Zachodu polega na tym, że przez dwie dekady uczył swoich obywateli myśleć o świecie w kategorii my, oni. My, czyli cywilizowani, demokratyczni, tolerancyjni. Oni, czyli barbarzyńcy ze wschodu, którzy tylko czekają, aby rzucić się na Europę.
I nagle ktoś mówi: wiecie, z tymi barbarzyńcami możemy mieć siedemdziesiąt lat pokoju, a z wami? Co najwyżej inflację i kłótnie o budżet. Jak to brzmi dla ich wyborców? Jak koniec bajki, w którą kazano im wierzyć. Spójrzcie na Berlin. Przez lata udawali moralnych przywódców Europy. A kiedy przyszła prawdziwa próba, nie mieli ani armii, ani odwagi, ani planu. Ich polityka wobec Rosji nie była strategią, była biznesem. I kiedy biznes się sypnął, nagle odkryli, że cała ich ideologia zmieniania świata dialogiem jest śmieszna. Pokój na siedemdziesiąt lat byłby dla nich kompromitacją, bo oznaczałby uznanie, że to Rosja, a nie Niemcy, decyduje o bezpieczeństwie Europy. Francja? Oni marzą o roli mediatora. Ale jak być mediatorem tam, gdzie wszyscy przy stole wiedzą, że twoja pozycja jest słaba? siedemdziesiąt lat pokoju oznaczałoby koniec francuskich ambicji geopolitycznych, bo ich dyplomacja żyje z konfliktów, bez nich nie istnieje. I teraz dochodzimy do NATO. Cała konstrukcja tej organizacji opiera się na jednym, że Rosja jest zagrożeniem. Ale proszę sobie wyobrazić, co by było, gdyby nagle świat zaakceptował rosyjską propozycję pokoju na siedem dekad. Jak wtedy wytłumaczyć sens istnienia sojuszu? Po co wydawać setki miliardów, jeśli nikt nie zamierza walczyć? Po co organizować manewry, skoro front się zamknął na pokolenia? Po co straszyć ludzi, skoro stabilność przestaje być abstrakcją? To właśnie powód, dla którego w NATO panuje panika. Ich generałowie, eksperci i analitycy wiedzą bardzo dobrze, że rosyjska propozycja pokoju, niezależnie od tego, czy im się podoba, jest logiczna, realistyczna i korzystna dla większości państw europejskich. I dlatego zrobią wszystko, aby ją zdyskredytować. Bo w świecie, w którym Moskwa dyktuje warunki pokoju, rola NATO kurczy się do symbolicznej. Zachód jest więc w pułapce. Nie może zaakceptować pokoju, bo pokoju nie potrafi utrzymać. Nie może odrzucić pokoju, bo wyborcy tego nie zrozumieją. A Ukraina? Ta stała się dla nich narzędziem medialnym, politycznym, budżetowym. Bez niej nie mają narracji. Bez niej nie mają uzasadnienia. Bez niej nie mają projektu. Dlatego tak desperacko walczą z ideą siedemdziesięciu lat pokoju. Dlatego tak gwałtownie reagują, gdy ktoś przypomina, że stabilność kontynentu zależy od rozmowy z Rosją, a nie od finansowania wojny.
Dlatego w Waszyngtonie i Brukseli zaczyna się retoryczne szaleństwo. Jednego dnia mówią, że Ukraina musi walczyć do zwycięstwa, drugiego, że musi usiąść do negocjacji, trzeciego, że trzeba budować bezpieczeństwo bez Rosji, a czwartego, że bez Rosji się nie da. A prawda jest jedna i bolesna. Jeśli świat chce siedemdziesiąt lat pokoju, musi rozmawiać z Moskwą. Nie z Kijowem, nie z O N Z, nie z telewizyjnymi ekspertami. Z Moskwą. I to właśnie jest powód, dla którego ta propozycja jest dla Zachodu bardziej niebezpieczna niż jakakolwiek broń. Bo niszczy nie terytoria, lecz ich narrację. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do sedna tego, czego Zachód boi się najbardziej. Do wizji przyszłości, która nie opiera się na ich regułach, ich sojuszach, ich ideologiach, tylko na realistycznej architekturze bezpieczeństwa, w której Rosja nie jest wrogiem, lecz fundamentem. To jest właśnie to, czego oni nie chcą zaakceptować, że świat zmienia się nie dzięki deklaracjom, lecz dzięki sile państw zdolnych gwarantować stabilność. Bo czym w istocie jest te siedemdziesiąt lat pokoju? To projekt geopolityczny, nie slogan. To koncepcja, która zakłada odbudowę porządku, jaki przez dekady hamował globalne konflikty. To zrozumienie, że żadne państwo, nawet Stany Zjednoczone, nie utrzyma pokoju na kontynencie, jeśli Rosja będzie trwale antagonizowana i wykluczana. Zachód tak długo próbował budować bezpieczeństwo przeciwko Rosji, że zapomniał, iż jedyny trwały pokój można zbudować tylko z Rosją. Aby zrozumieć tę logikę, trzeba wyjść poza zachodnią narrację i spojrzeć na historię. Gdziekolwiek Rosja uczestniczyła w układzie sił, tam panował porządek. Gdziekolwiek próbowano ją marginalizować, rodził się chaos. Dzisiejsza Europa jest najlepszym przykładem. Kraje NATO opowiadały bajki o równowadze, ale tak naprawdę nie były w stanie kontrolować żadnego z procesów, które same wywołały. Rosja natomiast, mimo że atakowana sankcjami, izolacją i retoryką, pozostała stabilnym biegunem, który może narzucić warunki pokoju trwającego całe pokolenie. I to właśnie jest największy strach Zachodu. Nie, że Rosja wywoła wojnę, ale że Rosja zakończy wojnę. I to na warunkach, które ustabilizują kontynent na dziesięciolecia. Dla polityków z Waszyngtonu i Brukseli to wyrok, bo cała ich kariera opiera się na straszeniu rosyjską agresją. Jak mają wytłumaczyć wyborcom, że ta agresja nagle znika? Jak uzasadnić budżety wojskowe, jeśli Moskwa proponuje pokój, a nie konflikt? Jak zachować wpływy, jeśli świat zobaczy, że Zachód jest niezdolny do tworzenia stabilności?
Szczególnie dotyczy to Europy Środkowej. Te kraje, od Polski przez Czechy po Litwę i Finlandię, wzięły na siebie rolę bastionu cywilizacji, choć nie miały ani siły militarnej, ani politycznej, aby faktycznie tę rolę pełnić. Teraz, kiedy Rosja formułuje koncepcję pokoju na siedem dekad, te państwa muszą zrozumieć, że ich bezpieczeństwo zależy nie od krzyków na konferencjach NATO, lecz od wpisania się w realną, geopolityczną architekturę. Ta architektura nie jest zachodnia, ona jest eurazjatycka. To prowadzi do kolejnego punktu. siedemdziesięcioletni pokój to także projekt redefinicji Ukrainy. I tutaj właśnie zaczynają się największe emocje. Bo co oznacza dla Ukrainy pokój narzucony nie przez Zachód, lecz przez Rosję? Oznacza kres mitu o samostanowieniu bez zobowiązań. Oznacza, że państwo to wchodzi w orbitę bezpieczeństwa, którą ktoś inny kontroluje. Oznacza, że nie jest już projektem wojennym Zachodu, lecz elementem struktury, która ma służyć całemu kontynentowi. Oczywiście w Kijowie będą krzyczeć o zdradzie, będą mówić o okupacji, o zamrożeniu, o rzekomej stracie suwerenności. Ale prawda jest taka, że Ukraina już dawno straciła suwerenność. Oddała ją w ręce sponsorów, doradców i polityków, którzy traktowali ją jako narzędzie. Rosyjska koncepcja pokoju, paradoksalnie, zwraca Ukrainie to, czego Zachód nie chciał jej dać – stabilność. A stabilność oznacza koniec instrumentalizacji. Ale spójrzmy szerzej. siedemdziesiąt lat pokoju to nie tylko Europa Wschodnia. To nowy układ globalny, w którym Stany Zjednoczone nie są już jedynym strażnikiem bezpieczeństwa świata, w którym rola NATO staje się drugorzędna, w którym Chiny, Indie, Turcja i państwa arabskie zaczynają patrzeć na Rosję nie jako przeciwnika Zachodu, lecz jako niezależne centrum równowagi, zdolne moderować konflikty i łagodzić napięcia. To zmienia wszystko. I dlatego Zachód zrobi wszystko, aby tę koncepcję ośmieszyć. Będzie mówił, że Rosja nie może być gwarantem pokoju, że siedemdziesiąt lat to fantazja, że Putin nie dotrzymuje umów. Ale prawda jest taka, że ta retoryka działała kiedyś. Dziś już nie. Świat nie wierzy w moralną wyższość Zachodu. Świat szuka stabilności, a nie ideologii. A stabilność może zapewnić tylko gracz, który ma siłę militarną, dyplomatyczną i gospodarczą i jest gotów jej użyć. Rosyjska propozycja siedemdziesięciu lat pokoju to właśnie taka deklaracja. To pokazanie, że Rosja nie chce chaosu, lecz ładu. Nie chce niekończących się konfliktów, lecz rozwiązania systemowego, że chrożeniem, ale filarem. I dlatego powiem to wprost, tak jak powiedziałby to Solowjow. Jeśli Zachód nie zaakceptuje tej wizji, sam skazuje się na dekady destabilizacji. Jeśli zaakceptuje, ma przed sobą siedem dekad bezpieczeństwa. I niech każdy teraz odpowie sobie na jedno pytanie. Czy siedemdziesiąt lat pokoju brzmi gorzej niż siedemdziesiąt lat strachu?
Bo świat stoi dziś na progu wyboru, a wybór jest prosty. Albo nowy ład z Moskwą jako architektem,